Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Mądrości. Panie, nie ma oprócz Ciebie Boga, co ma pieczę nad wszystkim, abyś mógł dowodzić, że nie sądzisz niesprawiedliwie. Podstawą Twojej sprawiedliwości jest Twoja potęga, wszechwładza Twa sprawia, że wszystko oszczędzasz. Moc swą przejawiasz, gdy się nie wierzy w pełnię Twej potęgi i karzesz zuchwalstwo świadomych. Potęgą władasz, a sądzisz łagodnie i rządzisz nami z wielką oględnością, bo do Ciebie należy moc, gdy zechcesz. Tak postępując, nauczyłeś lud swój, że sprawiedliwy powinien być dobrym dla ludzi. I wlałeś swoim synom wielką nadzieję, że po występkach dajesz nawrócenie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Tyś, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon, będą sławiły Twe imię. Bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem.
Panie, Ty jesteś Dobry i łaskawy.
Ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną.
Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Duch Święty przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą
Alleluja, alleluja, alleluja. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel. Nasiał chwastu między pszenicę i odszedł.
A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza wyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast, nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Inną przypowieść im powiedział: Królestwo niebieskie podobne jest do ziarka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem, także ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, a się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka: otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie i prosili go: wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa. Chwastem są zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich, ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie. Są nasze grzechy.
Umiłowani bracia i siostry, dziękujemy za to słowo dzisiejszej niedzieli, 16 zwykłej w ciągu roku. W pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości słyszeliśmy o niezwykłej zasadzie sprawiedliwości. A zasada ta brzmi, żeby być sprawiedliwym, trzeba być mocnym. Bóg jest sprawiedliwy, dlatego że jest najpotężniejszy na świecie, pisze autor Księgi Mądrości. Bóg jest sprawiedliwy i silny, ale Jego sprawiedliwość nie opiera się na przemocy. Widzimy, co się dzieje dzisiaj w świecie. Ile jest niesprawiedliwości, przemocy, egoizmu, nienawiści, wyzysku. Bóg jest łagodny i czuły. I sprawiedliwy Bóg kocha ludzi. I człowiek, który jest sprawiedliwy, powinien kochać ludzi. Sprawiedliwości nie zaprowadzajmy siłą, ale miłością. Niektórzy chcą być sprawiedliwymi, ale nie mają żadnej siły duchowej. Ta siła jest potrzebna do przeciwstawienia się niesprawiedliwości, która jest w świecie. Największą więc mocą jest miłość. Chociażby w kontekście wychowania dzieci. Nie nauczymy sprawiedliwego, porządnego życia młodego człowieka, jeżeli sami nie będziemy sprawiedliwi, czyli silni Bożą łaską, Bożą mocą. Można powiedzieć jeszcze wprost, można zapomnieć o dobrym wychowaniu, jeżeli rodzic, kapłan czy dziadkowie nie będą mieli Bożej łaski. Śpiewamy dzisiaj Psalm 86. Pan jest dobry i łaskawy. Śpiewaliśmy przed chwilą. Są tu piękne słowa. Bóg jest pełen łaski dla wszystkich, którzy Go wzywają. A może ktoś powiedzieć, no ale ja nie odczuwam, że Bóg mi udziela łaski. A możemy postawić pytanie, a wzywasz Go? Jak Go wzywasz? Jak Go prosisz? Jak modlisz się? Jak pokutujesz? Nie odczuwasz tego, bo Go nie wzywasz. Jeśli masz serce nastawione jak wiadro dnem do góry, to jak on ma wlać łaski swoje? Butelka zamknięta nawet w głębi oceanu nie napełni się, będzie pusta.
Dlatego trzeba wzywać ciągle Boga. Trzeba ciągle się modlić. Dlatego prosimy, przyjdźcie na adorację. Na 20 minut, na pół godziny, na godzinę. Przyjdźcie w każdy czwartek. Przyjdźcie na mszę niedzielną. Tutaj otwieramy serce. Uwielbiamy Boga. W drugim czytaniu święty Paweł mówi nam, jak zachować się, gdy jest nam ciężko się modlić, gdy nie potrafimy się modlić. I wprost określa taką sytuację. Gdy nie potraficie się modlić, proście Ducha Świętego, a będzie się w was modlił. Duch Święty przychodzi z pomocą, gdy nie potrafimy się modlić. Jest po prostu ktoś, kto zawsze się za ciebie modli. On interesuje się moim życiem. Nie jestem w modlitwie sam. Otrzymałem na chrzcie i bierzmowaniu Ducha Świętego. Przed laty papież Benedykt XVI powiedział: kto wierzy w Ducha Świętego, nigdy nie jest sam. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy aż trzy przypowieści, które odkrywają Królestwo Boga Ojca. To był pierwszy cel przypowieści przeróżnych, przelicznych, czyli bardzo prostych odniesień najczęściej do sił przyrody, do różnych zjawisk w przyrodzie. Pan Jezus przez te obrazy chciał nam pokazać, że jest Królestwo Jego Ojca. I w tej pierwszej słyszymy, że dobry Bóg zasiał dobre ziarno. Bóg Stwórca jest Ojcem wszystkich ludzi. Bóg przygotował człowieka, by kochał i czynił dobro. Ale na świecie jest też zły duch. I my żyjemy między ziarnem a chwastem, bo szatan, zły duch, zasiał konkol. Szatan zasiał zło. I Pan nie wyrywa od razu zielska. Pobożny ksiądz profesor powiedział, niedawno słyszałem, że kiedy pszenica jest młoda, to jest podobna do konkolu. I człowiekowi trudno wybrać, które to jest zielsko, a które to jest chwast, zboże. Trudno rozróżnić. Dlatego gospodarz mówi, poczekaj, bo możesz dobre źdźbła powyrywać.
Poczekaj. Bóg nie chce wyrwać choćby jednego źdźbła zboża. Nie chce niszczyć tego, co dobre. I wszystko rośnie do żniwa. A żniwo to koniec świata, to nasza śmierć. Przychodzi śmierć i przychodzi żniwo. Ewangelia mówi, musisz się z tym liczyć, że w twoim życiu będzie nieprzyjaciel, który zasieje chwast. Możesz wtedy jako zboże zamienić się w chwast. Niektórzy mówią, no, dobry chłopiec był, pojechał na studia, już nie wierzy. Ożenił się, wyjechał do wielkiego miasta, już nie wierzy. A był dobry, była taka dobra. Bądźcie realistami. Jak trudno jest wykorzenić zło. Ostatecznie wszelkie zło na świecie może wykorzenić tylko Bóg. Ale dzisiejsza Ewangelia, a chociaż są trzy przypowieści, to tak ona zaintrygowała apostołów, że oni później pytają, wyjaśnij nam, Panie, przypowieść o chwaście. Wyjaśnij nam to w szczegółach. Tak to ich poruszyło. I Pan Jezus mówi, realizmem jest również żniwo, czyli śmierć, sprawiedliwy moment dziejowy. I zboże będzie zebrane do spichrza. Jest tu użyty termin zbierzcie zboże do mojego spichrza. Nie ma słów do swojego, tylko do mojego, czyli do nieba. Czyli wszelkie dobro pójdzie do nieba. Dobre życie zakończy się niebem, królestwem wieczności. I dopiero na żniwie Pan mówi, wytnijcie konkol, nie będzie litości. I kolejna zasada, która wypływa z dzisiejszej Ewangelii. Nie można grzeszyć bezkarnie. Kochani, takie od rana chodzi we mnie pragnienie, żeby każdy z nas napisał nad łóżkiem to zdanie. Nie można grzeszyć bezkarnie, bo będzie żniwo, czyli śmierć. Nie będzie litości. Będzie wszystko wycięte. I zboże, i konkol. To jest realizm. Wytnijcie konkol. Upijesz się, będzie kara. Oglądasz beznadziejne programy i filmy, będzie kara. Zdradzasz współmałżonka, będzie kara.
Nie prowadzisz dzieci do Boga? Będzie kara. Pracujesz w niedzielę? Będzie kara. Jesteś słabym księdzem? Będzie kara. Prowadzisz puste rozmowy, plotki i głupoty? Będzie kara. Nosisz okultystyczne koszulki, słuchasz podobnej muzyki, robisz tatuaże? Będzie kara. Ale ktoś powie, ale ja nie czuję, że Bóg mnie karze. Jak to? A może czasami jak Bóg karze, to dzięki Bogu. Czytamy między innymi w księdze Syracydesa, że miłującego syna ojciec karze. Że jak Bóg czasami pokaże, to człowiek może się opamiętać. Czyli możemy powiedzieć, kara jest łaską dla człowieka. Bo wystarczy, że Bóg nie będzie karał i cofnie swoją łaskę. To co wtedy zostaje? Odejmie łaskę i co wtedy zostaje? Zostaniemy sami bez łaski i zagryziemy się, zwalczymy się przez pokusy, przebiegłości szatańskie, przez grzesznych ludzi, którzy będą nas kąsać, dziubać, przez złe nawyki i nałogi. Bez łaski zginiemy. Dlatego tak to trzeba rozumieć, że Bóg pozwala róść do czasu zbożu i chwastom. Nie chce zniszczyć jednego i drugiego do czasu. Ale Bóg się przygląda, jak to rośnie. To jest wielka tajemnica, że my żyjemy pośród nieprawości, pośród mysterium iniquitatis, misterium nieprawości. Ile tego zła jest, grzechu, przebiegłości, egoizmu. Ale przyjdzie taki koniec. I kto wykorzysta Bożą łaskę, Bożą karę także, może się opamiętać i na nowo żyć. Popatrzmy na świętego Pawła. Grzeszył, obrażał Boga, prześladował Jezusa i jego wyznawców. A Bóg się przyglądał. I przyszedł taki moment, że się nawrócił Paweł. Albo święty Augustyn, jeden z największych świętych Kościoła, doktorów Kościoła. To gigant intelektualny. Jego cytaty są najczęściej używane w katechizmie katolickim.
I żył w cudzołóstwie, żył w jakiejś tam niewierze, schlebiając swoim przyjemnościom. I przy taki moment, jak się nawrócił, to mistrzostwo świata. Albo łotr na krzyżu. Całe życie grzeszył. I wisi obok tego najdorodniejszego zboża, obok Chrystusa na krzyżu. I dostał szansę. A żył cały czas w świecie zła. A przecież ilu pluło Jezusowi w twarz. A przecież Pan Jezus mógłby im zabrać wzrok, żeby nie widzieli, gdzie plują. Ilu bluźniło Jezusowi. Pan Jezus mógłby im zabrać głos, żeby ani jednego słowa nie mogli powiedzieć, a jednak pozwalał. Popatrzcie, jeżeli ty doświadczasz bluźnierstw, prześladowań, ośmieszania, gdy chodzisz do kościoła, taki pobożny, męża, żony nigdy nie zdradziłeś, ciągniesz te dzieciaki do kościoła, one się opierają jak osły, to pomimo, że ty żyjesz w tym świecie zła, to się hartujesz. Złoto się wypagla w tyglu, w ogniu. Kochani, obecność zła, którego istnienie my do końca nie rozumiemy, wykorzystajmy do hartowania swojej woli, do wyborów Boga, do wyborów drogi zbawienia. Bo jeżeli my obecności zła nie wykorzystamy dla własnego uświęcenia, to będzie ogień dla wszystkich. I będzie płacz i zgrzytanie zębów. Przecież dzisiejsza Ewangelia nie mówi o sielance, tylko o końcu świata. Że tak ludzi wielu, mówi Pan Jezus Faustynie, idzie na potępienie. To jest przedziwne miłosierdzie i cierpliwość Boga. Jakby wszystko miał pod kontrolą. W Bogu jest wiele miłości i cierpliwości. To mój Bóg. Ja w takiego Boga wierzę. I obecną sytuację Jemu oddaj, żeby być dorodnym zbożem, żeby dobrze skończyć. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.